Możemy?
Jestem gotowy.
Dobra.
Mamy kamery wszystkie? Tak. Proszę bardzo.
To może ja zacznę, panie trenerze. To jest zupełnie inna drużyna niż ta w ubiegłym roku. Co się zmieniło? Ja wiem, że można by długo opowiadać, jak grać w Anwilu w tym roku, ale pana zdaniem w pięciu słowach.
Na pewno największą różnicą jest to, że zaczynamy z 6 obcokrajowcami. Nie chcieliśmy przepłacać polskich graczy. Sytuacja na rynku jest taka, że w tej materii jest bardzo ciężko o pozyskanie dobrego gracza, nie wydając gigantycznych pieniędzy, więc stąd nasza decyzja o zaczęciu sezonu z 6 obcokrajowcami. Myślę, że mamy w tym sezonie równych graczy, 10 równych graczy na każdej pozycji. W zeszłym sezonie mieliśmy gdzieś jakieś braki, teraz to na pewno uległo zmianie. I też myślę, że jednak ten zespół jest trochę bardziej inteligentny, bo widzę teraz po pierwszych treningach, że szybciej dużo łapiemy pewne szczegóły, tak więc na pewno idziemy w dobrym kierunku.
Jak ocenia Pan okres przygotowawczy i czy wszystko zostało zrealizowane?
Oceniam bardzo dobrze, natomiast nie wszystko zostało zrealizowane, ale wiedzieliśmy, że tak może się stać, bo mamy graczy po kontuzjach, którzy nie wiadomo, pewną nie wiadomo było to, czy wrócą szybciej, czy później, jak będą wyglądać. Musieliśmy troszeczkę więcej dać im takiego czasu na oswojenie się z obciążeniami i tutaj na pewno jesteśmy trochę w niedoczasie i trochę jesteśmy spóźnieni.
A z występu jakiego zawodnika jest Pan najbardziej zadowolony? Kto pozytywnie zaskoczył?
To znaczy, jeżeli chodzi o zaskoczenia, to nie ma żadnego zaskoczenia, ponieważ znaliśmy tych graczy przed każdym podpisaniem. Graczy sprawdzamy bardzo dokładnie, natomiast takim bardzo pozytywnym akcentem jest Khalid Young na pewno.
A jaki cel na sezon stawia Pan przed sobą i zawodnikami?
Niestety tutaj muszę zmartwić, nie jestem zwolennikiem tego rodzaju pytań. Ja się bardziej skupiam na drodze do celu niż na celu samym w sobie, więc to nie jest żadną tajemnicą, że Anwil jest silnym zespołem. Jeżeli nie ma jakichś problemów większych, to co roku walczy o to, co się walczy w polskiej lidze, czyli o mistrzostwo. Natomiast ja tak nie podchodzę do tematu i skupiam się na samej drodze do celu i żeby ta droga była, ta praca, żeby była jak najlepiej wykonana, a wynik sam przyjdzie.
To jeszcze może na koniec jedno pytanie, bo wspomniał Pan w niektórych wywiadach, że ten szczyt formy to będzie wiosna. Domyślam się, że chodzi o kontuzjowanych graczy.
Nie, to jest nieprawda. To jest Adam Romański w wywiadzie, który mieliśmy przed meczem, trochę dopowiedział do tego, co ja powiedziałem, teraz pan dopowiedział do niego i tak wychodzi, że szczyt formy będzie na wiosnę. To jest nieprawda. Staramy się mieć dobrą formę już na początku rozgrywek, natomiast chodzi tutaj o graczy kontuzjowanych. Gracze kontuzjowani, i tak powtórzę jeszcze raz, mieliśmy tego świadomość i zrobiliśmy to z pełną odpowiedzialnością. Nie są w najwyższej formie i też jest to tajemnicą, zagadką dla nas właściwie, kiedy będą w najwyższej formie. Chodziło bardziej o to, że ten zespół będzie rósł z każdym miesiącem.
Dziękuję.
Dziękuję.